Dzisiaj o 3:00 nad ranem czasu polskiego doszło do kolejnego bezprecedensowego, potężnego ataku Rosji na Ukrainę. Dziesiątki dronów, a także rakiet uderzyły na cele w całej Ukrainie i tym razem to nie chodziło tylko o Kijów czy o cele na wschodzie Ukrainy. Tym razem mało brakowało, a niektóre z tych rakiet mogły znów spaść na Polskę. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu dowiesz się, jak się mają decyzje Władimira Putina w zakresie tego, że od kilku miesięcy, a miało być 24 godziny, Donald Trump próbuje zażegnać wojnie rosyjsko-ukraińskiej, albo bym powiedział bardziej atakowi Rosji na niezależne, uznawane przez ONZ państwo, jakim Ukraina. A więc tak, tej nocy to nie chodziło tylko o to, żeby Zełenskiemu utrudnić życie. Tu nie chodziło nawet o to, żeby rosyjskie wojska czuły się bezpieczniej na terenach okupowanych w Ukrainie. Tutaj chodziło o to, żeby Putin wyraźnie wysłał wiadomość do Trumpa. Nie będę z tobą negocjował, a co więcej, jak mi podskoczysz, to zaatakuję Polskę. W ataku na Lwów, na miasto, które kiedyś było częścią Polski, było bardzo, ale to bardzo ważnym ośrodkiem kulturalnym w Polsce. W tym ataku dzisiaj zginęło kilka osób, a kilkanaście zostało rannych, dlatego że dziesiątki dronów i rakiet przedarły się przez powietrzną ochronę Ukrainy i uderzyły właśnie na Lwów. Wszyscy ci, którzy mówią, że to nie jest nasza wojna, no cóż, może mają jeszcze rację, ale jak będziemy dalej krzyczeć, że to nie jest nasza wojna, to Putin zrobi wam prezent, droga Konfederacjo, i spowoduje, że to będzie już wasza wojna, ale wtedy będzie to już naprawdę, ale naprawdę za późno. Dzisiaj jeszcze jest dla nas szansa, żebyśmy zatrzymali waszego przyjaciela, moskiewskiego przyjaciela Władimira Putina, moi drodzy koledzy z Konfederacji. No i koleżanki w sumie też, bo bardzo najbardziej krzyczy Ewa Zajączkowska. Chyba że się mylę, napiszcie mi to w komentarzu, będę bardzo za to wdzięczny.